Życie za granicą czy powrót do Polski? Albo życie w Polsce czy wyjazd za granicę. To są tematy, które tak naprawdę już od ponad dwóch lat poruszam tutaj na kanale. To jest jeden z głównych wątków i to też ten temat, który często budzi duże zainteresowanie i też często dzielicie się podobnymi rozkminami, jak to tutaj często nazywam. I też niejednokrotnie piszecie, że utożsamiacie się z byciem w takim, można powiedzieć, szpagacie, też nie wiedząc, co zrobić, zwłaszcza jeżeli żyjecie przez x lat często na emigracji, tam się nie do końca czujecie w domu i zastanawiacie się nad powrotem do Polski. Z drugiej strony się boicie, jak to będzie, co stracicie. Często takim wątkiem, który się pojawia, to jest strach przed polską mentalnością. To był też u mnie bardzo duży temat i muszę powiedzieć, że mnie to wtedy wręcz przerażało. Na szczęście niepotrzebnie, no ale ten lęk był spory. No i właśnie dzisiaj też powiem co nieco na ten temat, bo mam takie wrażenie, że to jest jednak kwestia, która się nie starzeje i no i temat się przewija. A czemu też o tym mówię? Bo idzie rok dwa tysiące dwudziesty szósty, a też jeżeli nie wiemy, co zrobić, czy wrócić za granicę, czy w ogóle wyjechać, czy nawet to może się odnosić do wielu innych decyzji w naszym życiu, jeżeli chodzi czy to o rozstania, zmianę pracy, opuszczenie jakiegoś miejsca, wyprowadzkę, no przeróżne tematy. I często jest tak, że jak nie wiemy, co robić, no to tak mija dzień za dniem, miesiąc za miesiącem, rok za rokiem, a my mamy wrażenie, że nic się nie zmienia. Jak myślimy, nic nie możemy wymyślić, jak odkładamy, też tak naprawdę do żadnego wniosku nie dochodzimy. No i właśnie jesteśmy w tym szpagacie, który jest bardzo niewygodny. Bycie w tym utknięciu, w tej galarecie, w bagnie, możecie użyć jakąś swoją metaforę, nie jest przyjemne. I też często to jest taka energia, która no, idzie w nic tak naprawdę. Więc idzie ten dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Nie wiem jak Wam, ale mnie obecny rok zleciał bardzo szybko. Wydaje mi się, jakby dosłownie wczoraj był, ko-, była końcówka grudnia i miał za chwilę być styczeń. Em, no i taki klik i już mamy praktycznie koniec roku. Także czas pędzi.
I właśnie przypuszczam, że dla wielu z nas, jak tak do nas dotrze, albo być może już dotarło, że ten dwa tysiące dwudziesty szósty rok jest już za rogiem, czy nawet jeżeli na przykład słuchasz tego za rok i dwa tysiące dwudziesty siódmy rok będzie za rogiem, to tak naprawdę nie ma znaczenia, bo kwestia myślę, że będzie podobna. No ale możemy, możemy mieć to takie poczucie, że te miesiące minęły, a ja tak naprawdę nie wiem co i jak. Co za strata czasu. No i tutaj, wiecie, ja mam takie podejście, że i tak, i nie. Tak, ponieważ no nie chcę tak mówić, że o, na przykład kręcimy się w kółko, nie dochodzimy do żadnych wniosków, jesteśmy w tej galarecie, szpagacie, w tym klinczu, no i spoko, to mega fajne. No, no nie jest to fajne. Ja też myślę, że jeżeli jest taka możliwość, żeby się otrzepać, albo nie wiem, dać sobie taki delikatny pstryczek i zrobić ten krok do przodu, no to myślę, że super, nie? No bo jednak y, życie tak naprawdę jest krótkie, nie jesteśmy na tej planecie jakoś długo i moim zdaniem szkoda to tak spędzić, że no takie właśnie zastanawianie, kiedy można zrobić naprawdę bardzo dużo fajnych rzeczy, czy to nawet realizować marzenia, jakkolwiek to brzmi górnolotnie, ale myślę, że marzenia to jest bardzo ważna rzecz w naszym życiu, czy, czy no, chociażby cieszyć się codziennością. A w momencie, kiedy nie wiemy, co zrobić, no to to cieszenie się codziennością może być niestety utrudnione. Więc na przykład z tej perspektywy to uważam, że tak, no jest to strata czasu, no bo można by ten czas tak naprawdę zagospodarować inaczej, już często nawet, często czy czasami podjąć tę decyzję, zrobić krok do przodu, no i powiedzieć, ok, idę w to, zobaczymy, jakie będą konsekwencje, jestem dorosła, jestem dorosły i sobie poradzę. Także, także czasami myślę, że to jest, to jest kwestia tego i to będzie kwestia w wielu przypadkach, w których nie wiem, także niech nikt tutaj nie bierze tego dosłownie, tylko niech sobie sam przemyśli. Ja tutaj nie, nie doradzam, bo tak jak Wam często powtarzam, to jest Wasza decyzja i Wy, wy znacie swoją historię najlepiej ze wszystkich i żaden bloger, youtuber, osoba nadająca na różnych kanałach nie zna Waszej historii lepiej od Was, także, także to będę stale powtarzać, no ale może się tak zdarzyć, że w przypadku części słuchaczy to właśnie ten krok, zrobienie czegoś, być może zaryzykowanie, a być może i nawet nie, to może być no po prostu dobre wyjście, żeby wyjść właśnie z tego klinczu, szpagatu, no i zacząć żyć, coś budować, realizować swoje marzenia, projekty. No i w ogóle takie zrobić poruszenie w tym, w tym utknięciu. Więc pod tym względem bym powiedziała, że tak, no, możemy sobie nazwać rzeczy po imieniu, no i, no i na, właśnie nazwać po imieniu, że tak, tracę czas. Ile jeszcze mam zamiar tracić ten czas i czy mam zamiar coś z tym zrobić. Natomiast ym, Z drugiej strony, tak jak na początku powiedziałam, czy to strata czasu i tak, i nie. Bo myślę, że czasami mm, prosto jest tak mówić, no podejmij tę decyzję, no zrób coś, no i ktoś nam tak mówi często w dobrej wierze, zrób, zrób, podejmij tę decyzję, a my no naprawdę coś nas tak w środku trzyma, no i przecież my wiemy, że chcielibyśmy wiedzieć, tak, że gdybyśmy wiedzieli, to byśmy zrobili, no i jeżeli chodzi o jakiś tam lęk, czy na przykład się nie uda, czy to, co mam tutaj, no to właśnie stracę i nie wiem, nie wiem tak naprawdę, co będzie. Czy to zdecyduję się, załóżmy, opuścić kraj, w którym jestem, pojadę do Polski, tutaj mam jakieś życie i tam być może będzie porażka. No to jest duża zmiana, także no moim zdaniem to nic dziwnego, że mamy jakieś tam lęki. A jeżeli chodzi o lęk, to też mam do tego, tej emocji, tego stanu bardzo, no bardzo duży szacunek, bo chociaż z zewnątrz może się wydawać, że to, czego się boimy, jest jakieś błahe dla niektórych osób, no to jeżeli chodzi o samo odczucie, no to to jest, no, ba-, potrafi być bardzo silna emocja, dlatego ja do tego mam bardzo duży szacunek i uważam, że to no, nie są żarty, że tak powiem. Może to zabrzmiało trochę śmiesznie, ale, ale też myślę, że mm, warto tak do siebie podchodzić z taką łagodnością, bo też jak ja Wam niejednokrotnie mówiłam, ja też jestem, ym, potrafię być, nie to, że tak zawsze, ale potrafię być taką mistrzynią kręcenia się w kółko albo właśnie takich, ym, no w, w niektórych kwestiach, no przez jakiś czas po prostu nie wiem, co zrobić i już y, też mam tego dość, ale no w dalszym ciągu z jakiegoś powodu nie wiem. Dlatego też o tym mówię, bo to nie tak, że mam tutaj przepis na wszystko, tylko <laughs> wiem, jak to jest nie mieć tego przepisu, ale też jeżeli chodzi o pewne tematy, to też udało mi się dosyć zgrabnie wyjść z niektórych właśnie takich szpagatów i klinczów. Jednym, jedną z tych rzeczy to było właśnie też powrót, powrót do Polski z zagranicy, bo ja też miałam taki lęk, że wydawało mi się, że Londyn to jest w ogóle moje ostateczne miejsce, że to jest w ogóle super miasto, ja go nie chcę opuszczać, nigdzie już nie znajdę tego vibe'u, w ogóle tylu atrakcji, co w tym Londynie, że po prostu całe życie mi padnie, zwłaszcza że po tylu latach nieobecności w Polsce tam mnie już nic nie czeka. A tak jakoś życie też pokierowało. Później też moja, moja jakby taka praca i przyjrzenie się temu, gdzie byłam, dlaczego się tak kręciłam w kółko, no zaskutkowało tym, że wróciłam do Polski i tam, bo, no, ja to tak mówię, że ponownie zapuściłam korzenie i byłam bardzo zadowolona z tej decyzji, chociaż na początku było trudno. Ja o tym mówię w wielu odcinkach na tym kanale, też w odcinku Pierwsze Momenty w Polsce, także jeżeli ktoś nie słuchał, no to tutaj zachęcam, zwłaszcza jeżeli ma te rozkminy, bo myślę, że być może Odpowie to na część Waszych obaw, to znaczy to nie będzie w formie szklanej kuli, że Wam przepowie przyszłość, ale, ale myślę, że coś tam może rozjaśnić. I to odnośnie tego też kręcenia się w kółko, bo ja też się tak zastanawiałam, czy wyjechać i w ogóle co ja tutaj mogę stracić. No a okazało się, że ja bym powiedziała, że w stu procentach zyskałam, a to, co się tak bałam, że tak właśnie stracę, to, to w ogóle dla mnie to już jest nieważne, bo kiedyś na przykład podobały mi się Londyn, znaczy Londyn mi się podoba ogólnie, ale też właśnie życie w metropolii, to, że tam było dużo, tak, tak dużo tych atrakcji, piękne budynki, ja jestem miastem zachwycona i bardzo nie chciałam tego stracić, zwłaszcza, że żeby wyjechać do tego Londynu, zorganizować ten wyjazd, no to, to mnie trochę kosztowało też zachodu. O tym też mówię gdzieś tam w podcaście tam czy z powrotem, także jeżeli Cię to interesuje, to pewnie dosyć łatwo to znajdziesz. No ale w każdym razie, no przez to też, że tak planowałam skrupulatnie ten wyjazd, tam chciałam mieszkać tak naprawdę już od dziecka, no to to była bardzo trudna dla mnie decyzja, skoro już tam się jakoś, też tam jakoś w małym stopniu zapuściłam te korzenie, tylko że one były takie trochę chyba wyschnięte i niedożywione, bo w tym Londynie mi się tak ciężko żyło, że w pewnym momencie to miałam wrażenie, że padłam na ryj i, i po prostu no już dalej się nie dało. No to było dla mnie zbyt męczące. Wydawało mi się, że właśnie prowadzi to absolutnie donikąd. I no przyszedł, no też tak życie trochę, trochę pomogło, bo tam parę rzeczy mi się zaczęło sypać, że w pewnym momencie stwierdziłam, że naprawdę no pora, pora wyjechać. Usłyszałam pewną piosenkę, bo też jak słuchaliście jakieś poprzednie odcinki, to możecie pamiętać, że ja lubię podejmować decyzje na podstawie piosenek, które czasami potrafią mi bardzo wyraźnie pokazać, jaki jest kolejny krok, to zamiast tych rozkmin myślowych i robienia list z plusami i z minusami, więc to się tak wydarzyło, że usłyszałam jakąś piosenkę i stwierdziłam, ja tutaj nie mogę zostać. Być, być może wrócę, bo wtedy jeszcze planowałam wrócić za pół roku, plus minus, ale ja tutaj nie mogę teraz zostać, muszę stąd wyjechać, bo po prostu oszaleję i, i nic z tego dobrego nie będzie, bo jestem wrakiem człowieka, jestem w fatalnej energii, jestem zmęczona fizycznie, psychicznie, mentalnie i po prostu um, muszę stąd wyjechać. No i wyjechałam dwa tygodnie później i na stałe już nigdy nie wróciłam, chociaż na początku były takie plany. Więc, więc też y, dlatego tak mówię, że z jednej strony bardzo dobrze rozumiem to kręcenie się w kółko, ale z drugiej strony też no, muszę powiedzieć, że y, co jakiś czas udaje mi się z tego zgrabnie wykręcić. Gdybym to mogła zrobić tak na zawołanie, no to to byłoby super, ale tu jeszcze, tu jeszcze <laughs> szlifuję. Nie wiem, czy kiedykolwiek posiądę taką y, zdolność, ale jeżeli ją posiądę, to się na pewno podzielę. Ale no tu wrócę jeszcze do tego drugiego członu, że dlaczego to nie jest z kolei no właśnie też ym, strata czasu.
No myślę, że jeżeli naprawdę no nie wiemy, co zrobić i to nie przycho-, nie przychodzi, no to nie ma też co tak się obkładać jakimś kijem, że myślę, myślę, nic nie mogę wymyślić, jaki to jestem beznadziejny, beznadziejna, no bo to, to raczej myślę, że nie pomo-, nie pomoże. Tylko też wtedy właśnie no to, co ja bym tak polecała, no to żeby tak podejść do siebie z dużym zrozumieniem, ale też nie pobłażaniem, że to wcale nie oznacza, że w takim wypadku za trzy lata ja mogę dalej nie wiedzieć, tylko może, nie wiem, napiszcie, napiszcie ze sobą jakąś umowę. Ja czasami jak byłam w takich sytuacjach, które mi się średnio podobały, no to pisałam ze sobą umowę, że daję sobie na przykład sześć miesięcy, a jeżeli nie wymyślę, to na przykład za te sze-, sześć miesięcy robię taki i taki krok. No i to się często tak, tak działo. Albo się działo samo, albo jak już podjęłam tę decyzję ze sobą, no to, no to trzeba było, czy tam umowę, no to trzeba było się z tego wywiązać albo zrobić jakiś krok w tym kierunku. A to może być bardzo mały krok, bo to wcale nie musi oznaczać, że na przykład jeżeli powiedzmy żyjesz w Anglii i nie wiesz, no to możesz sobie taką napisać umowę ze sobą. To może brzmi śmiesznie, ale myślę, że to są naprawdę takie proste, proste narzędzia, które, y, bardzo dużo takiego ciężaru potrafią nam zdjąć. Jeżeli, jeżeli, jeżeli okej, za sześć miesięcy nic nie wymyślę, to będzie połowa kolejnego roku prawie, no to no dobra, może być taka opcja, że faktycznie wtedy się pakuję i wyjeżdżam. Jeżeli to nie jest za dużo, no to być może taką będę mieć ze so-, ze sobą umowę, że na przykład będę, zacznę wysyłać tak na serio C V. Jeżeli chcę wrócić do Polski, no to na przykład do firm w Polsce i zobaczę w ogóle, jaki będzie odzew. Mogę mieć taką ze sobą umowę, że mm, spróbuję za to pół roku odświeżyć znajomości na przykład z Polski i w ogóle zobaczę, czy te osoby odpowiadają, czy w ogóle potencjalnie cieszą się na mój przyjazd. No to są takie, wiecie, drobne rzeczy. One nawet nie muszą być, em, że tak powiem, jakieś takie wiążące, ale czasami jak na przykład zrobimy coś takiego, to to nam może dużo uświadomić. Ja na przykład miałam taką sytuację, jak jeszcze, jak wróciłam do Polski i wtedy jeszcze planowałam wrócić do Londynu, nawet tak, tak szybko, albo gdzieś wyjechać. Bo wtedy pamiętam, że mnie, ja tam majaczyły jeszcze jak-, jakieś inne miejsca, no bo to jeszcze byłam w-, taka nastawiona na przygodę, że może tutaj do Dubaju się przeprowadzę albo do Kanady polecę. I wtedy pamiętam, że ktoś z mojej rodziny, tam jak już byłam z powrotem w Polsce, planując mój kolejny wyjazd z Polski, żeby tak być tym wagabondem przez <laughs> bardzo długi czas, no to ktoś wtedy, e, wszedł do mojego pokoju z rodziny i zapytał, co robię. A ja mówię, no tam szukam pracy gdzieś za granicą, nie? I ta osoba mi tak powiedziała, ale to jak to? No to znowu wyjeżdżasz? I, i to wiecie, to jest takie proste zdanie, ale w momencie, jak to tak usłyszałam, to pamiętam, że mi się wtedy zrobiło tak smutno, ale naprawdę zrobiło mi się tak smutno, bo byłam chyba z miesiąc w Polsce, nawet nie dałam sobie szansy, żeby w ogóle zobaczyć, jak mi tu będzie. Tym bardziej, że no byłam, od wielu lat żyłam bardzo no daleko od rodziny i, i ten miesiąc wtedy, co wróciłam, był no, bardzo fajny, bardzo dobrze się czułam. Już nawet po, po miesiącu miałam takie poczucie, że wypoczęłam, że już ten mój mózg myślał o wiele bardziej klarownie. Po czym znowu zaczęłam planować jakąś ucieczkę, tak zakładając, że ta Polska to jest w ogóle nie dla mnie, tutaj nie chcę zostać i znowu będę daleko od rodziny. No i wtedy właśnie jak ta osoba tak weszła i mi zadała to pytanie, to bardzo wiele to zmieniło. Właściwie <laughs> można powiedzieć, że zmieniło to wszystko. Znaczy myślę, że gdyby nie ta osoba weszła, no to jakaś inna sytuacja by mi to pokazała, ale no ale to właśnie to Wam chcę pokazać taki przykład, że czasami robienie takich kroków może być bardzo pomocne, bo tak jak wspomniałam, podałam Wam te przykłady, jeżeli zaczniecie na przykład wysyłać C V, to może się okazać, że macie jakiś odzew, że są firmy, które chcą Was zatrudnić, zwłaszcza jeżeli macie na przykład konkretne doświadczenie z zagranicy i może się okazać, że tych opcji trochę jest. A może będzie zupełnie inaczej. Wysyłasz C V i widzisz, że nie ma odzewu, że w ogóle szans nie ma i to wtedy jest takie, no nie wiem do końca, czy to jest dobry moment. Także, także dlatego polecam z tymi eksperymentami, albo jak piszecie do kogoś, na przykład do znajomych, może się okazać, że tam multum ludzi na Was czeka i chce, żebyście wrócili. A może w drugą stronę. Nie będzie tego odzewu, no bo już to poszło do przodu. Znajomości też często, wiele znajomości ma swoją datę ważności i to też Wam może coś powiedzieć. Także dlatego polecam, żeby, żeby to zrobić w ramach tego drugiego wariantu, że okej, nie jest to strata czasu, więc trochę, trochę mogę zluzować, ale też, żeby sobie nie pobłażać i no coś sobie jednak założyć, no bo ten czas może lecieć bardzo szybko, ale też jak Wam powiedziałam w jednym z nagrań, że czasami musimy się pokręcić w kółko. Nie mówię, że każdy i ja myślę, że to mimo wszystko dobrze by było, jakby była ostateczność, ale tak pokręcić się w kółko, żeby się już po prostu znudzić, żeby nam się zakręciło w głowie, żebyśmy padli na twarz i stwierdzili, że mamy tego dosyć, że mamy już dosyć siebie w tej sytuacji i po prostu basta, robię cokolwiek, robię cokolwiek y, pierwszego lepszego, może tak powiedzmy, bo znowu powtórzę, że nie doradzam nic, decyzja należy do Was, ale no czasami tak jest. I mimo wszystko myślę, że w momencie, kiedy jesteśmy w tym utknięciu, to chociaż na zewnątrz wydaje się, że niewiele się zmienia, to jednak w środku mm, większość z nas jakieś tam procesy przechodzi. I ja wiem, że dla kogoś to będzie być może abstrakcyjne, bo tutaj też czasami słuchają takie osoby, które no tak bardziej kalkulacyjnie też podchodzą, tam czasami też komentują, że no to jest rachunek ekonomiczny, czy, jakie, czy jakieś tam czynniki, które można zmierzyć, wyliczyć, przeanalizować logicznie, więc, więc powiedzmy jakieś tam <laughs> rozkminy wewnętrzne czy rozterki wewnętrzne mogą być dla nich zbyt abstrakcyjne.
No ale też moim zdaniem, jeżeli jesteśmy w takim miejscu utknięcia, to też wiele możemy się dowiedzieć rzeczy o sobie. Bardzo dużo, jeżeli się temu przyjrzymy, dlatego ja Wam też często powtarzam, znaczy powtarzam, polecam, żeby pisać w dzienniku, czy nie wiem, chodzić na jakieś długie spacery, żeby, no żeby też tak uwolnić tę głowę. W sensie też jak idziecie na te spacery, to nie żeby tam jakiś podcast, chociaż niektóre to mogą też inspirować, tylko też żeby no tak nie przetłaczać się za dużo tymi informacjami i żeby ciągle się nie, jakby nie odciągać od tego, co my tak naprawdę myślimy, czy tam wierzymy. Bo myślę, że to jednak jest prawda, że wszystkie odpowiedzi mamy gdzieś tam w sobie, tylko często jest tak, że jak się zakręcimy, no to nie chcemy ich po prostu słuchać. I wyjście właśnie na taki spacer, najlepiej bez słuchawek, najlepiej nawet i bez telefonu, jeżeli się czujecie bezpiecznie, ale, ale myślę, że są miejsca, do których można się udać bez telefonu. Więc, więc też wyjście na taki spacer i, i przewietrzenie czerepu może bardzo być pomocne, czy nie wiem, pływanie, taniec, no coś takie, co, co, co sprawi, że bardziej wejdziemy w to ciało, nie, niż, niż w te ciągłe rozkminy, ale też no dla mnie takie jest pisanie mm, codziennie, już mam taki rytuał od wielu lat, że przez jakieś trzydzieści minut, czasami godzinę albo i dłużej, jeżeli jestem w inspiracji, no to po prostu robię sobie strumień świadomości. To jest taka technika, ona się nazywa Poranne strony, Morning Pages. Julie Cameron, możecie sobie poczytać, co to jest, co to robi i tak dalej. I, i, i też na tych porannych stronach podjęłam sporo decyzji, też no i takich większych decyzji, które mi uświadomiły, że no może Wam podam przykład, jak swego czasu nie wiedziałam, czy no zrobić taki duży, <laughs> duży, duży zakup i tak się zastanawiałam, czy to zrobić, czy nie. I było to dla mnie bardzo przytłaczające i właśnie te poranne strony mi uświadomiły, że nie wejście w to, nie, nie zbadanie tematu, no bo to też tam wymagało zbadania, z, zbadania tematu, jest dla mnie o wiele bardziej przytłaczające na takiej zasadzie, że rezygnując z tego zakupu, moje <laughs> życie jest dużo trudniejsze na dłuższą metę niż na przykład połknięcie żaby, no i zrobienie, co jest do zrobienia, czyli na przykład zapoznanie się tam z jakimiś rzeczami prawnymi. No i po prostu zrobienie tego. No i też tak życie akurat pokierowało, że bardzo szybko, <laughs> że tego zakupu dokonałam. Także, także to taki przykład. Dlatego no, no polecam te różne techniki, które angażują właśnie No, no nie tę głowę, nie tę głowę, która tylko myśli i nie może, nie może wymyślić. I pod tym względem też uważam, że jeżeli się nie wie, no to wcale to nie musi być stracon-, stracony czas, no bo moim zdaniem my i tak dochodzimy do pewnych wniosków. Nawet chociażby to, że jeżeli już tam upłynęło parę miesięcy i znowu na przykład wpadacie w tę samą rozkminę, to już możecie nawet po, po, pomyśleć, to już było, to już było, ja tutaj nic nie wymyślę, koniec, starczy. Dlatego, dlatego myślę, że ta perspektywa też jest taka dosyć uwalniająca, odciążająca. To jest bardzo ważne, bo jeżeli jest dużo tego ciężaru, no to ciężko jest podejmować klarowne decyzje. Moim zdaniem, i nie tylko moim, najlepsze decyzje się podejmuje, kiedy ma się klarowny umysł, kiedy w życiu jest lżej, a nie ciężej, a nawet idealnie lekko. No i dlatego myślę, że właśnie myślenie i te ciągłe rozkminy, listy za i przeciw nie pomagają. Nie pomagają, a na pewno też nie pomaga właśnie takie obkładanie siebie baseballem, że o, mija czas, a ja dalej nie wiem. No to tak jak już Wam powiedziałam, napisz sobie ze sobą jakiś kontrakt, do kiedy chcesz podjąć tę decyzję. Jak, jak to sobie napiszesz, to zależy od Ciebie, czy też się umówisz ze sobą na jakieś konsekwencje. Tu też mówimy o takiej narracji, która nie jest um, uczeń i karcący nauczyciel, tylko bardziej taka narracja partnerska, przyjacielska, także żeby być dla siebie tym przyjacielem. Yy, więc no, pewnie dla niektórych to brzmi śmiesznie, ale, um, ale akurat jak robiłam te techniki, dla mnie to działało i, i dlatego myślę, że nie ma to znaczenia, jakkolwiek to brzmi, jeżeli ma zadziałać. Więc tak, no i też jeżeli się kręcicie, to zastanówcie się, co tak naprawdę Wam to też daje, jeżeli chodzi o tę podróż wewnętrzną, bo to jest też źródło informacji o sobie i dlatego tak polecam ten dziennik, no bo też pisząc można dojść do takich wniosków, że w ogóle, no jak to się mówi, są mind-blowing. Właśnie na kartce coś takiego jest moim zdaniem magicznego, że jak się bierze tę kartkę papieru na komputerze, no u mnie to tak nie działa, może u kogoś działa, ale u mnie nie. Jak się bierze tę kartkę papieru i się, i się pisze, ja też lubię pisać oburęcznie, to, to też polecam, jest to też moim zdaniem ciekawy, ciekawy eksperyment, bo jak też piszecie tą ręką, której normalnie nie, nie używacie, no to druga półkula się aktywuje, no i tam też można no, ciekawych rzeczy się o sobie dowiedzieć. Ale to też zachęcam do eksperymentu. No i myślę, że właściwie to wszystko to, co chciałam powiedzieć, bo czasami są takie drobne rzeczy, a nawet nie takie drobne, ale powiedzmy nie dla wszystkich typowe, które mogą bardzo dużo zmienić, bo często jak chcemy podjąć takie decyzje, no to właśnie skupiamy się na tych faktach i logice, które są zresztą bardzo pomocne. Zresztą logika to, to, to ją akurat zawsze, zawsze polecam, ale chodzi mi o to, że nadmierna racjonalizacja może nas bardziej, może nas y, zapętlać. Zapętlać, bo w moim przekonaniu, jeżeli chodzi o takie większe decyzje życiowe, no to często gdzieś tam w środku wiemy, co mamy robić. Je, przynajmniej jeżeli mamy jakieś, jakiś poziom połączenia ze sobą, co moim zdaniem jest istotne i to powoli wraca do łask w tym jakże zrac- zracjonalizowanym świecie. I tutaj mam, chciałabym zaznaczyć rozróżnienie racjonalny a zracjonalizowany, bo w moim słowniku to są dwie inne rzeczy. Ale w każdym razie myślę, że to też wraca do łask, takie połączenie ze sobą, też słuchanie siebie i podejmowanie tych decyzji no, w zgodzie ze sobą. To jest, to jest bardzo ważne i, i myślę, że im bardziej to ogarniemy, to tym mniej żali i żałowań. Nie wiem, czy jest takie słowo, ale nie, niech będzie na potrzebę tego nagrania. Tym mniej tych żali jest po prostu w przyszłym życiu, a też moim zdaniem mniej kręcenia się w kółko, jeżeli, jeżeli dajemy sobie też taką przestrzeń, żeby, żeby się wsłuchać w siebie po prostu. Także tego Wam życzę. Dajcie znać, jakie Wy macie przepisy, albo czy zapiszecie ze sobą jakąś umowę, jeżeli chodzi o przyszłe kroki, jeżeli się kręcicie w kółko i jesteście w tym szpagacie i nie wiecie, co robić, czy może też macie jakiś sposób. Albo też podzielcie się ze swoją, swoją historią, bo tak jak Wam mówiłam, wiele osób tutaj lubi to czytać i też się często do tego odnosi i często jesteśmy inspiracją dla samych siebie, a moim zdaniem największą inspiracją dla kogoś innego jest osoba, która też albo przeszła, albo przechodzi dany temat i ma też jakiś tam poziom zrozumienia, z czym to się je. I to jest często bardzo pomocne. Także myślę, myślę, że to wszystko. Jeżeli chodzi o dwa tysiące dwudziesty szósty rok, no to pewnie jeszcze coś tutaj wrzucę, bo to jest taki czas, kiedy wtedy znowu nam się uruchamia, że o, kolejny rok i znowu tutaj to samo miejsce, ola Boga, co się dzieje. Także przypuszczam, że jeszcze tutaj wrzucę, wrzucę takie tematy, ale jako że już ten czas się zbliża, no to tak mi wpadło do głowy, że już fajnie byłoby o to zahaczyć, bo tak naprawdę czas na decyzję to nie jest uzależniony od tego, czy jest początek roku, środek, koniec. Jeżeli, jeżeli czujecie, że to jest ten czas, no to, to po prostu jest. No dobrze, myślę, że na tym skończę. Bardzo dziękuję za wysłuchanie, za poświęcony czas. Mam nadzieję, że to było w jakimś stopniu pomocne. Być może komuś coś to rozjaśniło, jeżeli chociaż jednej osobie, to, to bardzo się cieszę z tego powodu. Więc życzę Wam wszystkiego dobrego i do następnego.